Cześć, jest z nami Mateusz Barket i Wojtek Oleksy z zespołu FC SPÓST.
Cześć.
Cześć wszystkim.
Panowie, wygraliście dzisiejszy mecz 8-5. Dobra gra w waszym wykonaniu. Jak oceniacie wasze przygotowanie do meczu? Co zaważyło na zwycięstwo?
No myślę, że przede wszystkim te lagi dzisiaj były wyjątkowo precyzyjne. W wielu aspektach gry dominowaliśmy po prostu przeciwnika, wysoki pressing, nie dawaliśmy im rozegrać piłki. Przede wszystkim duża, duża agresja w ataku oraz w obronie, nie patyczkowaliśmy się. Dzisiaj wyjątkowo było się bez kartek. No i myślę, że to jest dobra forma i będziemy ją utrzymywali teraz przez najbliższe sezony.
Dobra gra z przodu, ale też myślę warto docenić obronę. Przeciwnicy rozbijali się w większości ataków na waszej szesnastce. Jak oceniacie grę obrony?
Znaczy, do czasu graliśmy bezbłędnie i w ataku, i w obronie. Byliśmy bardzo skuteczni. Przy wyniku 5-0 wkradło się takie trochę roztargnienie, które spowodowało, że straciliśmy dwie bramki, przeciwnicy trochę nas dogonili, nasza gra się trochę posypała. Myślę, że spokojnie do przerwy powinniśmy prowadzić dwucyfrówką i mieć maksymalnie jedną straconą bramkę, a tam był wynik już taki dosyć bliski, więc myślę, że w pewnym momencie za bardzo się rozluźniliśmy i dlatego przeciwnik nas trochę dogonił.
No, tak jak powiedział Wojtek, ja nie mam nic do dodania w tej kwestii.
Okej, jasne. Powiedzcie mi panowie, bo wspomniałeś o lagach, jednak obserwując ten mecz bardziej bym powiedział, że przeprowadzaliście szybkie, dobre, skuteczne ataki. Jak byś to ocenił?
No tak, no oczywiście klepka była jak najbardziej. No, parę razy też się laga zdarzyła, no mówię, mamy to na każdym treningu ćwiczone, to nie jest improwizowane, wszystko jest przygotowane, wariant czwarty odwrócony, także no tutaj jak najbardziej nasza gra, no tak jak mówię, wszystko jest przygotowane na treningach, nie ma tutaj miejsca na samowolkę, każdy wie, co ma robić. To, co mówiłeś, czyli ta kombinacyjna gra też jak najbardziej, oczywiście na jeden, na dwa kontakty. No, staramy się zmuszać naszych przeciwników po prostu do biegania, żeby się zmęczyli, no i potem jak już leżą na kolanach, to po prostu ich dobijamy. Tyle.
Wspomniałeś o wariantach. Powiedziałeś, że wariant czwarty odwrócony. Możesz zdradzić, jakie inne warianty mieliście przygotowane na tą grę?
No niestety nie mogę tego zdradzić, jest to tajemnica drużyny, tajemnica naszego trenera Michniewicza, także nic w tej kwestii nie powiem.
Okej, to jakie przygotowania do następnych spotkań, następnego spotkania?
Znaczy, to było nasze ostatnie spotkanie w tym sezonie. Teraz zasłużone wakacje. Niestety niektórzy z naszej drużyny wjechali na wakacje w trakcie sezonu. My postanowiliśmy, że będziemy grać do końca i teraz na zasłużone wakacje sobie pojedziemy. Więc odpoczynek, regeneracja, krwiokomory, trzeba się zresetować też przede wszystkim mentalnie, bo sezon był bardzo męczący i fizycznie, i właśnie psychicznie. No i z taką świeżością i optymizmem w następny sezon wkraczamy i mam nadzieję, że będziemy na podium.
Ja tylko dodam, ci zawodnicy, o których wspominał Wojtek, to są już byli zawodnicy. Dziękuję.
Jasne. To w takim razie udanych wakacji, tym, co się jeszcze na nie wybierają, no i powodzenia w przyszłym sezonie.
Dziękuję.
Dzięki piękne.